Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maria Panna. Posłuchajcie, to nie jest tak, jak sobie co niektórzy myślą, że Pan Jezus wstąpił do nieba i baluje sobie tam na całego. Jeszcze dziś Matka Boża opatruje rany w niebie swojego Syna, nie zważając na swoje, jakimi ją świat i niewdzięczne dzieci ranią. Ranią ją za to, bo powiedziała Bogu tak i przyniosła im Zbawiciela świata, aby w nim mogli żyć na wieki. To niewdzięcznicy. Rany Pana naszego Jezusa Chrystusa wciąż są otwarte, biczują Go nieustannie. To, co się dzieje na świecie i w Kościele, otwiera Jego rany, które były zadane przy biczowaniu. Są powtarzane tak samo, jak ofiara mszy świętej, nieustannie. Męka przebłagalna za grzech. Każdego dnia, aż do skończenia świata. Dziś Matka Boża leczy rany Chrystusa różańcem. Niczym róże przykłada nasze modlitwy różańcowe, które składają duszę zadośćuczynienie za grzeszników, które je zadają. Każdy różaniec w intencji o nawrócenie grzeszników to balsam dla ran Chrystusa i serca Maryi. Bratkowie, nie zaniedbujmy prośby Matki Bożej. Odmawiajcie codziennie różaniec. Jezus, nasz Pan, jest najlepszym lekarzem dla naszych ciał i dusz. A my stańmy się pielęgniarzami naszej Matki Maryi, która jest najlepszą lekarką w opatrywaniu ran swojego Syna. Zróbmy wszystko, by nie zabrakło opatrunków Matce Bożej do opatrywania ran jej Syna Jezusa Chrystusa, jakimi są Różaniec Święty. Te opatrunki leczą wszystkie rany. My zaś bądźmy dobrymi pomocnikami Matki Bożej i zróbmy wszystko, by tych opatrunków nigdy nie zabrakło. Posłuchajcie, Pan Jezus przemówił do dwunastu. Czy i wy chcecie mnie opuścić? Piotr odpowiedział: Panie, do kogóż pójdziemy? A my dziś możemy powiedzieć podobnie. Matko, do kogóż pójdziemy, by się za nami wstawił u Twojego Syna Jak nie do Ciebie, naszej kochającej Matki, która u Syna wszystko wyjednać może. Bratkowie, odmawiajcie codziennie różaniec, który nie tylko leczy rany Chrystusa, ale pomaga uświęcać naszą duszę i przyozdabia nasze ciała w czystość. Różaniec jest jak miecz świętego Michała Archanioła na zło i szatana, ale przede wszystkim jest najlepszym lekarstwem dla uleczenia ran Chrystusa. Niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi po drogach Syna, do Syna, i odmawiajcie dziennie różaniec.